Hej, z tej strony MichaV, to jest ponownie Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic. Ogólnie teraz powinno działać wszystko lepiej, mam więcej FPS-ów. Nie zgadniecie, gdzie trzeba było zmienić wartości. Trzeba było dopisać linijki kodu do jednego pliku. I mam nadzieję, że nie będzie teraz tej gry wywalać. Weszliśmy sobie tutaj do Storytime Showroom. I ja chcę zobaczyć, co tu się będzie dziać. Coś czuję, że to będzie mimik. Staff only. O. Tutaj będzie mimik. Aha. Tędy mam przejść. Okej. Tak. Idziemy windą i zobaczymy, gdzie nas to kurde zaprowadzi. Ogólnie wiem, ile rzeczy pominąłem. Bardzo dużo rzeczy pominąłem. Te wszystkie prezenty mają jednak znaczenie. <laughs> Także no super wyszło. Fajnie wiedzieć, że pomijam dużo rzeczy. O kurwa. No przynajmniej on tu nie... Co? Ale jakim cudem on tu wszedł? Dobra, to nie był najlepszy pomysł, okej. Sorki, jakbym był zaspany trochę. Jest godzina 8:57, kiedy to nagrywam. To jest zamknięte, prawda? Tam muszę tam jeszcze raz iść. Fuck. Aha. Dobra, dobra, dobra. Jak go kurde tam wyminąć? Może ja z góry to rzucę, bo też jest jakiś plan. Open. Super, fajnie, dzięki. Daj mi mysz. Mam nadzieję, że to podziała. Zbagowałem się. O, tu są te grzyby.
Otwieraj to. Okej, nice, super. Dobra. O cię w żyć! Nie otworzyłem tamtego. Dobra, super fajnie. Mamy to. Możemy iść. Dobra, nice. Aha, i teraz ja przejdę sobie tym wentem. Tutaj, tu jest prezent. Tylko... Hell yeah, jest problem. Bo my mamy przejść do tamtych drzwi. A ja na swoim data drive'ie nie mam jeszcze tego ulepszenia. Więc musimy się kurwa wrócić. Okej, dziękuję. O nie. O, no. Dude. Halo, lagi. Tam jest showroom. O, tutaj. Już wiem, czemu nie mam tego ulepszenia. Bo to pewnie tutaj jest office, prawda? No kurwa, oczywiście, że to jest office. I teraz tak. Te wszystkie znajdźki można sobie włożyć do inventory. I czytać, co one znaczą. Star Orphan Night Light. I można je brać z powrotem. Albo włożyć do inventory. Czemu jestem taki wolny? Aha, ty. Ja tu nie mam do ulepszenia tego.
Excuse me, can I borrow your voice for a project?
What for? I don't even know you. I'm brand new here. Let's start again. I'm Fiona, and you are?
Edwin. Edwin Murray. This is my dad's place. But that doesn't matter. I heard you were a puppeteer, and I wanted to record your voice.
Oh, well, yes, I used to be.
Słyszeliśmy Fionę wcześniej, czyli ona się zgodzi.
That's great. Do you mind if I record you for a test?
So you want to record me with that? What is it?
It's a new type of audio cassette recorder.
I've never seen one like that before.
I made it. It's part of this new system I'm working on. Just speak into the microphone and it'll be sent to me like a work memo. The message will be recorded on a tape drive so that I can listen to it when I get back to my desk on the other side of the building.
Oh, that's incredible. What do you call it?
The Mimic.
I don't know. I haven't thought of a name yet.
Well, how would you describe it in one word?
I guess I would have to say helpful. Yeah, at its core, it is helpful.
That's a great name, and I would be delighted to help. What kind of voice should I do?
No, tyle rzeczy właśnie pominąłem. Dobra. Wait. Bo ja nie mam tego ulepszenia do data drive'a. Ja nie wiem, czy ja go pominąłem. Czy jeszcze go nie miałem. Dobra, nie. Na razie pójdę tutaj. Do showroomu. Nie, że byłem w showroomie. Bo przyszedłem tyłami i w ogóle. Dobra. 1
I can't get enough of this high-value entertainment.
9 8 6 0 7
I want the grand prize.
0 1. Czekaj. Gdzie mam tego użyć? Music Man się cały czas na mnie patrzy.
You there.
Hejcia.
Step right up.
Dobra. Czy to jest Fazer Blast? To jest jakaś stara wersja Fazer Blasta.
Zap, zap.
Widać, co Fazbear Entertainment ukradło Edwinowi. Chyba że to Edwin robił już dla... Nie, jak to jest fabryka Edwina. Ja tutaj próbuję coś, nie wiem, coś nowego wymyślać. O teorii, która będzie, bo będzie pewnie. No, jakby mogłoby jej nie być, no. <laughs> Shoot a pit with a ball gun. <laughs> Wiedziałem, że będzie... O nie, ominąłem. Ominąłem kulę. Okej, to się coś baguje chyba.
Ooh, outer space.
Okej, dobra. Gorzej, jeśli ja muszę osiągnąć 100 w tym czasie. Wątpię, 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 bo to jest tak...
Zap, zap.
A wykonalne trochę. A, mamy 100, okej.
And what did you win?
Pierdol.
A free spin on the prize wheel. Head over to the prize wheel to redeem your free spin.
Że kurwa co?
So many prizes. Which game will I play first?
I want to pay money to play these games.
Jak ja mam się tam dostać? Ja się... Wait, what? Mogę to odpalić? Nie. Dobra, czekaj. Mogę przyjść tyłem tutaj gdzieś coś? Nie mogę. To ja nie mogę biegać. Kurwa, mimik to jeszcze jest chyba. Weźmiemy zaraz ticket. Ale tu są spadki straszne. Daj mi ticket. Mordo.
Tickets, please.
Mordo, daj mi ticket. Czemu niektóre mają numerki?
Mystery. So much fun, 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 fun.
A. Czemu niektóre mają numery? O co? Jakieś te maski, w sensie maski, ubiór.
You there, try your luck at the prize wheel.
O chuj. A to co?
Spin wheel, you might win.
Okej, są tutaj dwa przejścia. Free ball toss, huh? Free shooting gallery. Okej, czy tutaj można jakieś...
That couldn't happen again. What are the odds? Come on back when you have a free spin.
Tickets, please.
Aha. Ten person... On mnie teraz będzie chciał porwać? Nie. Kurwa, byłem tu przed chwilą.
Tickets.
Chwila, chwila, ja nie rozumiem. I chciałbym bardzo rozumieć, o co tu chodzi. Tędy przejść nie mogę. Nie mam... Zakręcić nie mogę, bo nie mam spina. Okej, jeszcze w tej grze nie byłem.
So much fun. Fun.
O co chodzi z tymi marionetkami? Ja chyba pierwszy raz mam jak Eleven, ja nie rozumiem. Serio, co tu się dzieje? Co ja mam zrobić? Gdzie ja mam iść? Co? Łe! Ej, ty.
Space, Great Barrier Reef.
No i to, chyba że tutaj mam do wyboru ścieżki, którą mam iść? I poszedłem tą, nie wiem, trudniejszą może?
We skip those parts to save
Czy coś? Wszystko jest możliwe, że za niedługo będę robił zakończenie może?
Nie wiem. Nie mógłbym robić zakończenia, bo nie odkryłem sekretu Mimika. A jeśli sekretem jest to, że istnieje tutaj, w fabryce Edwina, to przysięgam, nie kupuję nowej gry FNAF. Nie no, i tak kupię, ale no. To ja bym się chyba posrał pod siebie. O co tu kurwa może chodzić? To mnie bardzo interesuje. Jaki jest ten...
See our catalog for all options and prices.
Nie wiem. Nie wiem, czy ja w ogóle teraz dobrze robię. Ja muszę chyba ticket zdobyć po prostu i... Czy ja muszę grać teraz w te minigierki i zdobywać ticket, póki nie wylosuję czegoś, co mi pozwoli przejść dalej. Nie mów mi nawet. Nie mów mi nawet, kurwa. Teraz znowu będę musiał to robić?
A free spin on the prize wheel.
O mój Boże! Ja naprawdę to będę musiał robić.
What a strange and interesting.
Kurwa. Nie, tu jest mimik.
I enjoy timing my candy.
What a strange and interesting day.
You are my favorite. I am coming back tomorrow with more money.
Okej, czyli wykrył ruch. Ja poczekam. Ja poczekam, bo ja pierwszy raz nie rozumiem, co się dzieje w tej grze. Dobra. Rozumiem, ale nie rozumiem. Chłopaki.
My favorite.
Dobra, teraz chyba tędy wyjdę. Mi nic nie zrobi. Teraz muszę pociągnąć za wajchę. No i on tu będzie szedł, czyli muszę to robić szybko. Co? Kręć to. Okej. O kurwa. O chuj. Dołem. Nie mogę dołem. Oszczy szlak, ty. To chyba działa tak, że jak będę miał na wyższym tym, to wtedy szybciej mi się będzie nalewać, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że mam rację. Mi się zdaje, że my tam musimy przejść. Czyli my musimy wylosować...
You there, try your luck at the prize wheel.
Try again, tu jest... Let me supply of candy.
Spin to win.
Grand prize. Okej. Czyli muszę wygrać zielone. Grand prize.
Win any of our carnival games to get a free spin. Wheel of prizes.
Spin, wheel, spin. A mystery present you might win.
O mój Boże. No a ja to sobie zrobię. Jak na razie ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Na razie. Ja kurwa nie rozumiem, co się tu dzieje. What?